Hej, witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Morrowind. Jak ostatnio skończyliśmy w Balmorze, skończyliśmy misję w Gildii Złodziei. No i teraz udamy się do Hlaoat. Kontynuujemy naszą przygodę ze złodziejami. Hlaoat, można tam popłynąć bądź udać się pieszo. Myślę, że my się właśnie, właśnie udamy pieszo.
Under sun and sky, Outlander, we greet you warmly.
Myślę, że będzie szybciej. Nie w tą stronę.
Yes, Outlander?
Wystarczy, że udamy się na płaskowyż Odaj, a z płaskowyżu Odaj udamy się prosto... No po prostu pójdziemy między... przejdziemy przez góry. O. W sumie koło Hlaoat możemy właśnie spotkać Pemeni i zdobyć buty oślepiającej szybkości, o których wcześniej wspominałem. Jeżeli szczęście dopisze, to znajdziemy ją gdzieś w okolicy. Ale myślę, że bliżej byłoby właśnie z Kaldery ją spotkać. No, już martwy. Wcześniej mówiłem, że najlepszą zbroją według mnie jest pancerz średni. Dlaczego? Dlatego, że no, rzecz jasna jest gorszy od ciężkiego, ale o wiele lżejszy. No i nie ustępuje mu aż tak bardzo obroną, jest za to pięciokrotnie praktycznie lepszy niż lekki. Jest tego kilka setów, z kilkoma trzeba no naprawdę uważać, ale no pancerz jest tak, taką... No ja bardzo lubię, że tak powiem, nosić ze sobą masę śmieci, dlatego mi ten pancerz ułatwia trochę wszystko. Bo dzięki niemu nie muszę tak często wracać do miasta, czy odmawiać sobie zbierania śmieci. Jakie tutaj lubię zbierać, typu monety, czy dwemerowe rzeczy, które swoje ważą.
Osobiście myślę, że najlepiej będzie... Osobiście myślę, że najlepiej będzie, jak teraz udamy się właśnie do Faoat i wykonamy to zadanie z gildii, a potem myślę, że później spróbujemy pokonać tych złoczyńców w kalderze. Wątpię, żeby przyszło nam to łatwo, ale może się uda. Choć w końcu kościana zbroja to nie jest aż taki szaj. No tak, to jest właśnie walka bez yy, wytrzymałości. Nic nie można trafić. Ale przynajmniej zyskam trochę więcej umiejętności pancerza. O. <laughs> Chyba dźwięk się nie odtworzył. No nic. Właśnie nasza umiejętność walki wzrosła, z czego jestem ciut szczęśliwy. Dzięki temu szybciej, szybciej awansujemy na kolejne poziomy, a będzie to już, a będzie to już poziom czwarty. No, myślę, że walka z przeciwnikami tego typu, którzy praktycznie nie zadają nam obrażeń, no właśnie o tym mówię, pomoże nam wzrost naszym umiejętnościom. Kurczę, trafiłem chyba na stado tych ogarów. Tak, padły wszystkie z nich. O, widzę, że spotkamy pierwszego barbarzyńcę na naszej drodze. Z tego co pamiętam, nie jest on zbyt przyjaźnie nastawiony do nas. Dlatego od razu wyposażę się w ciut lepszą broń. Stalowy buzdygan powinien sobie z nim poradzić. Tam już w tyle widzę deadryczne ruiny. W sumie jak tylko wykonamy zadanie, myślę, że możemy się tam udać. Z naszym krasnoludzkim młotem bojowym. Oh, fuck.
Ja nie mogę. Skubany.
You're growing weak.
O cholera. <laughs> Dobra, nie tego się spodziewałem, ale... No, skubany ma norski topór, a z toporami to nie ma żartów. Ja myślę, że nie ma potrzeby, by brać do walki z nim nasz dwemerowy młotek. Wystarczy odpowiednie zaklęcie i podejdziemy do tego na spokojnie. Uzdrowienie. Właśnie po to kupiłem szatę Welotka.
May the wind be on your...
Pomaga nam w takich sytuacjach jak ta.
Now this is fighting.
No i teraz kiedy mamy na sobie tarczę, to praktycznie nie może nam nic zrobić. I poszło teraz jeszcze łatwiej niż myślałem. W sumie norski topór trochę waży i jest w sumie nic nie warty. Ja nawet sobie nie będę zawracał głowy braniem. No nic, dobra, pójdziemy do tych deadrycznych ruin. Najwyżej później udamy się do Hlaalu, to znaleźć dwemerowe artefakty. Dwemerowe artefakty właściwie nie są jakoś dużo warte. To zwykłe dwemerowe śmieci, które możemy znaleźć w pierwszej lepszej, nie wiem, dwemerowej twierdzy. No myślę, że mając no, nasz amulet wytrzymałości, który praktycznie nie kończy. O, o, pięknie. Teraz tylko pytanie dusz, jakbym jeszcze miał w co je łapać. W sumie można spróbować. Może złapię coś w te beznadziejne kamienie. Hmm, jak się tutaj wchodziło? Czeka mnie taka trochę droga naokoło. W sumie tak dedrycznych ruin nie ma w żadnej kolejnej części, naprawdę.
Myślę, że to jest poniekąd unikatowość Morrowinda. W Skyrimie wszędzie tylko draugy, Falmerowie. A tutaj jest dosyć różnie. O, nie udało się schwytać już. Nie mamy kamieni. No trudno. Oho, orkowie. Czyby to była świątynia Malakatha? Aha, fajnie. W sumie nie spodziewałem się, że... No cóż. Myślę, że w godny sposób pożegnaliśmy naszą obecną zbroję. Teraz znaleźć tylko resztę setu i jesteśmy bezpieczni. Przez długi czas. O, to chyba już znalazłem resztę setu. Pojawi się przyda szopa dla lorka, pierścień beznadziejnia. Dobra. Teraz pierścień łaskawy. Może nie być zbyt ciekawie. Kubany niezły. I w taki oto właśnie sposób zdobyliśmy całą orkową zbroję przez przypadek. Myślę, że kościaną chyba jak na razie wyrzucę, bo Cóż, chyba nawet wiem, co zrobię. Wiem, co my tutaj zrobimy. Na razie wezmę, zostawię to tutaj, wrócę tutaj, jak będę szedł, wracał z Hlaoar. Najcięższe rzeczy. Trislegion za bardzo się przyda. No to obowiązkowo jeszcze. No cóż, szkoda, że nie za długo chodziłem w tym słabym pancerzu. Przyznam, że byłoby całkiem fajnie. No cóż. Dosyć szybko mamy taką zbroję. Minus sześć. Wiem, czemu było tak łatwo. W każdym razie widzisz, teraz możemy sobie utrudnić grę. W każdym razie mamy już jeden z lepszych setów pancerzy. W sumie teraz chyba przejdziemy tylko na świątynny bądź któryś z dodatku, bo raczej daedrycznego nosić nie będziemy. Znaleźć wejście tutaj. Ok. Okej, myślę, że przed wejściem sobie zakończymy i w następnej części udamy się do środka. Sprawdzimy, co nas w środku czeka. Więc do zobaczenia w następnej części.